Człowiek bardzo często jest właśnie jak ta roślinka zamknięta w słoiku. Bardzo łatwo zamykamy się w sobie. Może dlatego, że pewne rzeczy nas gdzieś zabolały, straciliśmy zaufanie, coś się nie powiodło, zabrakło sił. Gdzieś chowamy się w głębi duszy. Bardzo często zdarza się, że wtedy właśnie, kiedy człowiek poczuje się zraniony, wtedy gdzieś zamyka się w sobie, chowa się gdzieś w kącie. No i tam próbuje, jak to mówimy, wylizać te zranienia, a więc niejako samemu uzdrowić się, albo przynajmniej mieć taką przestrzeń bezpieczeństwa, że nikt mi nie wejdzie z butami do głębi duszy. Tyle tylko, że wtedy człowiek przypomina właśnie jak ta roślinka, która gdzieś zamknięta jest, jeszcze żyje, ale gdzieś brakuje już tego powietrza i trudno oczekiwać, aby rozwinęła się, aby ukazała całe swoje piękno. Myślę, że tak często jest właśnie z człowiekiem. Wtedy, gdy przez różne wydarzenia, których nie rozumiemy, które odczytujemy tylko przez pryzmat tego, czy zabolały, czy nie zabolały, tego, jak inni nam je opowiedzieli, albo czy były one spełnieniem naszych oczekiwań, czy też nie, że właśnie wtedy człowiek jak gdyby chowa się sam w sobie, zamyka się sam w sobie. I dlatego potrzeba jest, potrzeba wielka, aby pozwolić Panu Bogu opowiedzieć nas samych. Nie ufać za bardzo temu, co sami odczuwamy, co sami sobie wyobrażamy. Mieć, zdobyć się na tą szczerość, żeby uznać, że ja nie widzę wszystkiego, że być może moje oczekiwania gdzieś były troszkę przesadzone, wybujałe, zraniły, zawiodły. Może ktoś, od kogoś oczekiwałem, czy oczekiwałam zbyt wiele i ten ktoś zawiódł. Dlatego człowiek, który tak zamyka się w sobie, warto, aby tam nie wsłuchiwał się tylko w ból, tylko w cierpienie, aby nie rozdrapywał tych ran, ale aby również tam zapytał się Pana Boga. Panie Boże, opowiedz mi. Opowiedz mi prawdę o tym, co się wydarzyło. Opowiedz mi prawdziwą historię tego, co było.
Tak aby gdzieś do naszego życia dostało się troszkę to powietrze. Bo wtedy nawet z tej marnej roślinki nagle może się okazać, że wyrośnie coś pięknego. Coś, co inni będą nawet podziwiać. Coś wartościowego. Trzeba czasami pozwolić Panu Bogu niejako odetkać czy zdjąć tą pokrywkę, która nie daje nam dostępu do powietrza. A co wtedy będzie? Co Pan Bóg opowie tym językiem miłosierdzia? To już też jest często tajemnica między Bogiem a człowiekiem. Ale ta tajemnica, która daje radość, która daje nadzieję. Bo przecież wtedy pierwszą rzeczą, jaką się dowiemy, to to, że jesteśmy przez Boga kochani. Zabieram tę pokrywkę, aby pozwolić tej roślince rozwinąć się, ukazać swoje piękno. Być może właśnie tak robi Pan Bóg. To jest ta pierwsza czynność. Zdjąć z nas to, co nas przytłacza, to, co nas ogranicza, to, co nie pozwala nam odkryć, kim jesteśmy naprawdę, co nie pozwala nam zobaczyć prawdy o naszym życiu. Bo prawdę zna tylko Pan Bóg. Warto pozwolić Panu Bogu opowiedzieć prawdziwą historię naszego życia i wsłuchać się, wsłuchać się w to, co Bóg ma do powiedzenia.